Witam kolegów, przedstawię kilka par, które ustawiłem na rok 2021 w gołębniku rozpłodowym. I tak pokrótce opowiem o tych gołąbkach. Pierwsza para jest to samczyk, syn mojego trzyósemka, pełen brat do samczyka 211, który był najlepszym lotnikiem oddziału, trzecim lotnikiem okręgu i dał najlepszą roczną okręgu, którego Zbyszek Tyk zakupił u mnie za 11,5 tysiąca. Samiczka jest to od Tomka Czaplińskiego, przepiękna samica z linii Ronaldo. Następna parka. Następną parką jest tutaj czarny samczyk, syn mojego 3 ósemka i samiczka również jest córką 3 ósemka i samicę od Drapy, taką imbred miałem na króla i królową, była córka Carlosa, a wnuczka Karla. A czarny jest po czarnej od Petera van der Merwe i po moim 3 ósemeczku. Następna para, nie wiem, czy będzie tu widać. Zaraz zobaczymy. Może ich wygnamy na gołębnik. Następną parą jest podwójny wnuk 3 ósemka i imbred samica oryginalna od Andrasa Drapy, która jest podwójną wnuczką po Keyface'a. I lecimy od góry, drugi rządeczek. A w drugim rządku jest samczyk, jest od Krzyśka Pruskiego. Jest to samiec, który dziadkami jest Harley, Cassius, Tommy, tam jest córka też była Tomigana i Mighty Mana córka. A samiczka jest moja samiczka z Dena. Jest to córka 3 ósemka i samicy od Łepuchów, córki 002 Kopmana. W następnym sektorku w boksiku siedzi wnuk 3 ósemka i jednocześnie jest zaparowany z własną babcią, a to jest samiczka oryginalna od braci Łepuch. To jest imbred tam na Ripley'a i na Kleine Dirka, a z góry Kleine Dirka jest dokładnie jej tatą jest ten Kopman 002. I jest zaparowany to z własnym wnukiem, o tak mogę powiedzieć. W następnym sektorku jest tutaj kolejny syn 3 ósemka I czarnej od Petera van der Merwe. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że w tamtym roku z tego samczyka uhodowałem 6 gołąbków do lotu, 6 mam po lotach, na 4 wkładania najmniej młode po nim mają po 3 konkursy. A jest samicą od Jarka Dwornika. Ta samica co roku mi daje przepiękne gołębie i w budowie, bo reprezentowały okręg na ogólnopolskiej wystawie i z kompletem konkursu. W tamtym roku u mnie 2 z kompletem, u Tomka Czaplińskiego, bo dałem prezent. Z tego co wiem, też jest kompletem i Tomek typował córkę zawsze przez dwa ostatnie to na pewno loty na GMP. I następna parka, nie wiem, czy to będzie widać na dole, drodzy koledzy, jest tutaj, może wypuścimy ich. Niech się prezentują. Jest tutaj od Tomka Czaplińskiego podwójny wnuk jego Sangersa, a samiczka jest od kolegi Mirosława Wardy. Jest to wnuczka od braci Mocarskich, tego olimpijczyka, który poszedł sprzedany do Chin, i jednocześnie wnuczka Iwana od Herboców. Także przepięknej budowy te, powiem tak, wszystkie te gołąbki w tym sektorze mogę powiedzieć, że są z pięknym i pochodzeniem, i bardzo fajnej budowy, jak to można powiedzieć, creme à la creme. Także jakby ktoś był chętny z tego sektora, przede wszystkim tu jest sektor Kopmanów. No jest tam wiadomo Sangers, ale Sangers to też z Kopmana. Także można powiedzieć, że tu jest od 100 do 90% Kopmany. Przejdźmy do drugiego sektora, drodzy koledzy. W drugim sektorku zaczniemy po kolei może od tej strony teraz. Pierwsza para, która widać, jest to samczyk od małżeństwa Bożena i Marcin Paluch, mistrzowie Polski 2019. No i to jest inbred na 776. Dokładnie to jest wnuk <clears throat> 776 i to jest po synie 776 i po siostrze 776. Także inbred. Tu jest samica zakupiona na pipie przez Tomka Czaplińskiego. Ja odkupiłem od Tomka. To jest belgijska samica. Frank i już tam nie pamiętam jego nazwiska, ale to kapitalny gołąb w tamtym roku miałem z tej samiczki. Super mi się sprawdziły gołębie w lotach.
Następna parka, <clears throat> drodzy koledzy, jest tutaj samiczka od Krzysia Pruskiego, Kopman razy Jansen, ta jego złota para. A tu jest inbred u mnie uhodowany na 776 dwa razy. Brat razy siostra, czyli syn 776 razy córka 776. Następnym parką jest tutaj niebieski pstry od Jurka Mrowca. Oryginalny lotnik, zdobył bardzo dużo konkursów i siadał pierwszy na 29, pierwszy na 26, pierwszy na 19 i trzeci na 34 tysiące gołębi. A ta samiczka jest to córka mojej starej pstrej. Ona latała u Baranowskich. No i z finału ponad 400 km w 14 roku była na miejscu pucharowym. Ja nią sobie odkupiłem ze wspólnego gołębnika. Także wspaniała para, daje super potomstwo, nierozparzana. Tam czasami samczykowi tylko daję na te, ale do lotów zawsze zostawiam te gołąbki razem. Tutaj jest imbredzik samczyk na 776, ale nie ma na tą chwilę samiczki jeszcze, bo jest młody, ale dałem mu, niech se cele zajmie. Tutaj następna para przepięknych gołębi. To są Hirny, to jest córka 776 od Marcina Palucha. A tu jest inbred, ojciec razy córka, Groszek od Jurka Mrowcy. To jest dokładnie syn Brzydkiego Oka, no i jednocześnie wnuk Brzydkiego Oka. Także para kapitalna, w tamtym roku była w parze, gołębie się super sprawdzały u mnie i u Jurka Mrowca dostał do lotu gołąbka i wiem, że się fajnie spisywał. Następna para, nie wiem czy będzie widać, może drodzy koledzy ich wyjmiemy na gołębnik. Zaraz, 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 zaraz. To jest siostra Jaguara od Piotra Bugały. I jest tam sparowana z samczykiem, wnukiem 776. Dokładnie to jest po tym samicy, co tu u góry jest, syn. I po moim, to jest wnuk 776 i wnuk mojego 3 ósemka. Także super samiec sprawdził się w rozpłodzie. Co my tu jeszcze, drodzy koledzy, mamy w tym sektorze? A, tu jest kapitalna para. To jest sektor taki, można powiedzieć, od 100% do 90% Huben Hirn. Samczyk jest od Jurka Mrowca, który był najlepszym lotnikiem w rocznych. To jest gołąbek 16 roku, czyli w 17 roku był najlepszym lotnikiem w rocznych. A samiczka jest wnuczka Hubenki od Piotrka Bogały. To jest matka już pierwszego gołębia, który, no, gołąb, który siadał pierwszy Z Brukseli i co roku robi mi kupę fajnych konkursów dzieci tego gołąbka, o tak mogę powiedzieć. I następną parką, nie wiem czy tam będzie widać, jest Imbret na 776 i Brzydkiego Oka i razy siostra, też wnuczka Hubenki. Także to jest kapitalna para. No i przejdziemy, drodzy koledzy, jeszcze do następnego sektora. To jest sektor ogólnie gołąbki bardziej w krzyżówkach. I co ja tu mogę powiedzieć o gołąbkach? Tu jest para, to jest Szelęska od Marcina Palucha, a samczyk jest od Mirosława Wardy, podwójny wnuk Barko, Werkamen, oryginalny. Następną parką jest tutaj płowy samczyk od Tomasza Czaplińskiego, podwójny wnuk Ronaldo, a matka jest siostra Pedała, to jest samica od Piotra Bugały, siostra Pedała i siostra takiej samicy, która w katalogu Top Hodowle była najlepsza u niego w kategorii H. O, wiadomo, z tej samicy mam kapitalne gołąbki. W następnym boksiku siedzi kapitalny gołąb w budowie. Zresztą one wszystkie są. To jest od Kowalski-Liszowski. Po jej takim wspaniałym rozpłodowcu starym 23 czy 32, już nie pamiętam. Także super gołąb daje, jeśli chodzi na loty młode, komplety, naroczne do 500 lotowane, fajnie. A tu jest samica od Handerka Wojciecha. To jest samiczka, która z 3 ósemkiem dała kapitalne dzieci w lotowym gołębniku i wnuki, ale przede wszystkim dzieci, które pierwsze na oddział siadały, można powiedzieć, z wyprzedzeniem i jak 3 pierwsze miałem na oddział, to dwoje było właśnie jej dzieci i 3 ósemka. Także mówię, to jest kapitalna para. Następna para jest to od Piotrka, samczyk, to jest dziadek mojego 15 lotnika Polski w kategorii I i najlepszego gołębia w 19 roku w kategorii C oddziału okręgu i w tym roku znowu ten jego wnuk jest najlepszy lotnik okręgu w kategorii C z 2 lat, jest reprezentantem na ogólnopolską z wyników. A tu jest samiczka, córka 15 od Piotrka Bugały, który tam był superlotnikiem na skalę Polski. I co mogę powiedzieć? Ta samiczka z moim 3 ósemkiem dała najlepszą roczną okręgu, jako dziadkowie były, okręgu 2017 roku i teraz w 2020 roku jej córka bezpośrednia i 3 ósemka jest najlepsza roczna oddziału, druga roczna okręgu. Także mówię, no to jest para kapitalna.
W następnym sektorku, drodzy koledzy, jest tutaj samczyk Groszek. Jest to syn Pistoleta, dokładnie inbred Pistoleta od Arka Tomy. Sparowany z wnuczką Pistoleta i z tych jego czarnych. No powiem szczerze, że te gołąbki już były w tamtym roku w parze, kapitalnie się u mnie i u brata, a czy u brata, u kolegi sprawdziły, także jestem bardzo zadowolony z tej pary i nie przeparzam. Następną parą wyjątkową jest to para drapów. Jest to czerwony i płowa. Samiczka jest od Andrzeja Głazika, a tu jest od polskiego hodowcy, ale no, nie chciałbym skłamać. Ale co mogę powiedzieć o tych gołąbkach? To jest 100% drapa, ale co? Są to rodzice najlepszego lotnika oddziału w 2019 roku i drugiego okręgu i w tym roku 2020 Arka Tomy, córka ode mnie na mojej obrączce jest najlepsza roczna oddziału. Także przez 2 lata dwoje najlepszych, w dwóch różnych oddziałach najlepsze lotniki oddziału i u mnie był najlepszy drugi lotnik okręgu. Tu jest kapitalna para, nie wiem czy będzie widać, Van Winkle. To jest inbred rudy z rudymi pasami. Może go pokażę koledzy, nie wyszedł. O proszę, proszę, może się uda. Jest to kapitalny samiec, one ganiają się na jajka. Jest to samczyk inbred, bo to jest z Maksimy, a dokładnie jest po synie Maksimy, czyli po siostrze, po bracie dwóch złotych olimpijczyków, Olympic Queen i Olympic Lione. A sparowany jest od Marka Trzaski też z gołębi z tych Van Winkli. A tutaj następna para to są wycofane moje gołąbki z lotu. Mogę pokazać, drodzy koledzy. Jak wyjdą tylko. Na spokojnie. Ta samica grochowa wywodzi się z mojego takiego słynnego kaziowego. Wspaniała samica. Ona reprezentowała okręg na ogólnopolskiej wystawie, zresztą dwie siostry. I po samicy od braci Mętli to była oryginalna Jansena, po tych Jansenach oryginalnych, co od Handerka odkupiły. A tu jest właśnie po tej samej matce sparowałem na pokrewieństwo. Tyle, że ojciec tu był od Koźlika, wspaniały taki Jansen z linii Marksa. Także mówię, no tu jest Darek Marciszewski ode mnie dostał do rozpłodu pełnego brata gnieźniaka tego gołębia. Sam osobiście odebrał ode mnie z podwórza. Także mówię, no jest kapitalna para. Także drodzy koledzy, gołąbki są przepiękne.
Część gołąbków uhodowanych, jak będzie, pójdzie do mnie, do Piotra Bugały, do Tomka Czaplińskiego, do kolegów, którzy zamówili. Ale na następne lęgi, jak ktoś by był chętny, jest nowy rok, mogę zacząć przyjmować zamówienia. Podaję numer 691 019 535, ewentualnie pisać na Facebooku. Będziemy spróbować się dogadać, jak ktoś chętny z tych gołąbków sobie nabyć. Także zapraszam. Gołębie są tu wyjątkowe, są oryginalne dzieciaki lub rodzeństwo jak do Jaguara, dzieci 776, Brzydkiego Oka, Kopmana 002 od Łepuchów, mówię, Junt Artis od Piotrka, Pedała siostra, no, Arka Tomy, jak to się mówi, jest tutaj gołąbek syn Pistoleta, no mówię, to są takie gołąbki, że naprawdę pełno dzieci mojego 3-8, rodzeństwo, jak to się mówi, do niektórych olimpijczyków lub dzieci do olimpijczyków, także serdecznie zapraszam na obejrzenie filmiku, na subskrypcję. No i tyle. Łapki w górę i będziemy dalej nagrywać. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.